Cześć i czołem, kluski z rosołem. Dobra, zaczynamy. O kurczę, drzwi. I dzisiaj em, zaczynamy kopanie. Muszę znaleźć jakąś kopalnię czy coś. Ale tu coś jest widać. Kurczę. A, dobra. Tu coś chyba było, czy nie, bo nie pamiętam. Dobra, ale musimy ogólnie znaleźć jakiegoś malutkiego cave'a. No tu gdzieś coś było. Może jakiś chyba mały, czy tam duży, nie wiem już, ale ten. A no właśnie, bo ja jedzenie se muszę przepalić. Jajka. Kury, co wy tyle jajek nosicie? Mało, dwa kulcacki. A dzisiaj to rozbudowujemy domek i idziemy do kopalni. No i musimy trochę tu wygrzebać. Jedna kura, druga, ale dobra, to już na razie nieważne, bo muszę zebrać drewno. O, tu coś jest. Tak. Tu coś chyba jest. No ja albo się... O, jest cave. Ała. Nie taki mały, jak myślałem. I duży ten cave. Duży, duży, duży. No duży. Muszę powie- muszę przyznać, że duży ten cave. Jak na cave'a, no to bardzo duży. Nie wiem, czemu w ogóle kilofem to kopię, ale chyba jest szybciej. I się szybciej przynajmniej kilof coś tam. Ale dobra, nieważne. Mm, musimy, muszę sobie zrobić pieca. No nie gadaj. Ja sprinta nie mam, krowa. Gin.
No giń! Krowa chcesz? Dobra, mam jedzenie. Dobra, szybko. Bo mam bardzo mało życia. Bardzo daleko jest mój domek. Szybko. Jeszcze muszę dokończyć ten. Idę spać. Ustawiony punkt odrodzenia. Aha, okej. Teraz. A no właśnie. Um, się wkopię tutaj. No, wkopię się tutaj. No i będzie chyba ok. Czemu tutaj jest... Nie, o, jest. Jest kobyl. Dobra. Dobra. Kurczę. Czemu ja craftingu z góry nie wziąłem? Dobra, nieważne. Mam tu crafting, zrobię sobie piecyk. Piecyk. Sikierę i kif. I pochodnie. Dobra. Dobra, teraz dajemy chyba. Dajemy do drugiej łapki, a tutaj kif. I kopiemy. Kopmy się. Kurde.
Oj. O, są. Jesteśmy... Jesteśmy na dach. Patrz. A dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Do góry. I na dół. Mm. Tak w ogóle to zrobiłem sobie wejście do kopalni i z niej teraz wychodzę. Bo tak trochę niefajnie. Teraz zrobię farmę. Zrobimy sobie farmę. Bo tak chyba nie fajnie nie mieć zwierzątek. Tak, żeby tu tak ciemno nie było. I skrzynka, no właśnie, ale by mi się skrzynka przydała. Skrzynka na te wszystkie stare graty. Na te wszystkie stare graty skrzynka by mi się przydała. Drzewo sobie wezmę. Węgiel też, dobra. Chyba wszystko, dobra. A no właśnie. Jeszcze tutaj muszę ten zrobić patyki. Teraz tak. O, o. Ups. Dobra, teraz tak, tak. I tak. Dobra.
Dobra, dziewiętnaście wystarczy. Teraz tylko wystarczy, że świnie zagonię. Te świnia. Te świnia, no co ty? Chcesz? Nie chcę. Na świnie to chyba nie działa. O, krowy działa. Na krowy to działa, czy nie? Krowa. No co, kur... Dobra, nieważne. No właśnie. Jedzenie. Jedzenie. Chodźcie tu. A gdzie tam? Chodźcie. Albo w... I teraz tak. No i po drewno znowu. Dobra, nieważne. Dobra, robimy tak. Kurczak, chodź. Ty też tu chodź. Chodźcie, kurczaki. Chodźcie tu. Czy wy serio jesteście takie głupie? Te, te kurczaki są w ogóle jakieś głupie.
Chodźcie, kurczaki. Tu. No chodźcie. Dobra. I teraz chcecie? No. Kurczę, nie mam. Za mało mam. Ale dobra, nieważne. Teraz można tego. Dobra. Upieczemy. Upieczemy. Upieczemy teraz to wszystko. Teraz węgiel i jedzenie. Ja se, ja se tu teraz poczekam. Gdzie słońce? A tam. Tam są drzewa. Dobra, ja muszę sobie jakiś most tam do nich zrobić. Jak zdobędę jedzenie i zjem se teraz. Kurde, potrzebne mi to jedzenie. A ja sobie dom pooświetlam. I w kopalni wieczorem też będzie ciemno. Czy w tym tunelu, to sobie porobię światło. Tak, i tak też zrobiłem, żebym wiedział, gdzie ja mam ten dom. Bo kurczę, jakbym nie wiedział, to bym się pogubił. A tego bym nie chciał. Kurczaczkom było miło, to jeszcze tu im światełko dam. Dobra. I teraz tak. I następnego dnia pójdziemy do kopalni. No i czekamy noc. W łóżku. Dobra, idziemy do kopalni. Tylko sobie to jeszcze upieczemy. Na szybciora. Mm. Dobra. Możemy iść. Węgiel sobie jeszcze wezmę.
A no właśnie. Mnie było stać na spodnie z piżamy. Mam piżamę. Dobra, idziemy do kopalni. Przy okazji sobie drewno trochę zbierzemy. No i coś tam się trochę długo się tam idzie. Ale trudno się mówi. Drewno też se zbiorę, bo pochodnie trzeba zrobić i się jakoś uratować przed upadkiem. O, tam jest to duże drzewo, w którym, w którym byłem um, um, dwadzieścia godzin temu. Baz dwadzieścia pięć godzin temu, czyli tam coś. No ale dawno już tam byłem. O, no właśnie. Teraz tak. Pochodnia do ręki. Kilof do łapy. Idziemy w Enderman. Nigdy się... Pół serca. Kurde! Dobra. Miejmy to już z głowy. Dobra, miejmy to już z głowy. Dobra. I ja kończę ten odcinek. Jutro czy będzie następny? No, następny będzie jutro. I cześć!